Cześć. Witam na moim kanale. Jeżeli y, trochę o historii. Zanim jeszcze przejdziemy do reszty, czyli do moich trzech zwierzątek, które będą często się pokazywały na tym kanale, powiem wam trochę o samej organizacji kanału mojego nowego. Po raz, około rok temu miałem też kanał, ten, który też się nazywał Bugs War. Temu jest tak samo, taka sama nazwa, żeby innym osobom dało, tym osobom, które kiedyś mnie, y, o mnie oglądały, żeby było im łatwiej mnie znaleźć. Odcinki będą mniej więcej co tydzień. Będę raczej też, jeśli nie będę mógł. Dzisiaj jest, tak, wtorek. Dzisiaj jest wtorek. No i jeżeli yy, nie będę mógł nagrać w ten wtorek, no to będę zwyczajnie robił na zapas. To tyle. To jest krótki odcinek pilotażowy. Ogólnie sam kanał ma się zajmować terrarystyką. No i po cięciu wracamy. No widzicie, tak wygląda mój ptasznik Brachypelma pierwszy. Ptasznik Brachypelma albopilosum to był mój pierwszy ptasznik, na, który ma, na którego mama się zgodziła. Dalej go już nie wygonię, bo je karaczany. No więc widzicie, tak wygląda jego pojemniczek. Ma już u mnie kilka wylinek, jest mniej więcej L pięć. Brachypelma albopilosum, czyli na polski ptasznik kędzierzawy. Będę robił też z niego opis gatunkowy. No i to tyle, co mogę o nim powiedzieć. Taki gość, tylko on jest strasznie żarłoczny jak na takiego ptasznika. Też jest strasznie agresywny, ale zaraz pokażę takiego typa, który też jest ptasznikiem innego gatunku i jest o wiele bardziej agresywny. Czasem nawet do Tego biednego kijeczka. Kijka. Dobra, czyli cięcie i przechodzimy tam. No widzicie, to jest mój drugi ptasznik. Mianowicie ptasznik olbrzymi. Trochę za mocno jest naświetlony. Żeby to jakoś fajnie pokazać. No widzicie, taki ptasznik. On jest L trzy lub L cztery i dla porównania. Jej! <laughs> Ale się przestraszyłem. On ma już kilka centymetrów, czyli jest no ptasznik olbrzymi, czyli Lasiodora parahybana. No bardzo duży, fajny ptasznik, polecam. Ogólnie wszystkie ptaszniki, które hoduję, czyli te dwa, no to to są łatwo je hodować, są, ale ten, ale ten tutaj jest bardziej żarłoczny od tamtego. No ale to już tylko cecha gatunków. No bo wiadomo, on już musi rosnąć też, a poza tym Lasiodora parahybana jest ptasznikiem olbrzy-, olbrzymim, czyli i jest bardziej agresywna niż al-, Albopilosum. Bo Albopilosum, jak można na wielu źródłach wyczytać, jest bardzo łagodnym, zwany też najłagodniejszym. Ale mój się, mój się taki trafił, że jest dosyć agresywny. No więc widzicie, też będę o nim, o nim robił już taki odcinek poświęcony właśnie mu. Dobra, przechodzę do ostatniego zwierzątka. No a to jest moja ulubiona, bo mam z nią najwięcej przygód. Też tak, sorry, że tak trzęsie, no ale nagrywam z ręki. Jak widzicie, jak można się, jak można zobaczyć jeszcze z jednej ręki. Widzicie, to jest dorosła samica Hydrilla membranacea. Szkoda mi, że nie będę, nie, nie mogę dopuszczać, no bo nie mam samca, zanim samiec by dorosnął, ona już dawno nie będzie żyć. No więc tu jeszcze nie będę robił, ale myślę, że niedługo będę, zak-, zak-, będę myślał o zakupie kolejnej modliszki, no i myślę, że myślę, że właśnie będę wtedy sobie kupował dwie modliszki, ponieważ no chciałem w końcu rozmnożyć modliszki. A jeżeli ktoś był już wcześniej na moim kanale, kiedyś na tym starym, gdzie miałem dwadzieścia pięć subów, aż w końcu Google powiedział, że nie mogę być, bo właściwie tak o mnie usunął, o mnie, tak o, tak pstryk mnie usunął, no i byłem trochę załamany, zrobiłem sobie trochę przerwy, no i powracam. Jak widzicie, ona jest, ona jeszcze żyje, ona jest dorosła.
I tym widokiem oto kończymy część, na której pokaz- pokazuję zwierzątka. I przechodzimy już powoli na koniec odcinka. <laughs> No. W ogóle śmieszne jest to, że ona właśnie się tak patrzy, bo kiedyś miałem wpadkę na, tam, na tym starym kanale, że ona wskoczyła na obiektyw. No i to było śmieszne. Jeszcze to było na wizji, żeby nie było. Dobra. Koniec. No więc powoli koń- będziemy kończyć to. Też nie ma za dużo y, pamięci na karcie. W sensie, że mało pamięci mam. Będę już powoli kończył. Więc z tej strony Bugs War. Na razie.